Partnerem tego odcinka jest dom maklerski X T B. Zachęcam do otwarcia konta demonstracyjnego. Link w opisie. Otwierając konto demonstracyjne, wspierasz rozwój mojego kanału.
Witam serdecznie dzisiaj po południu. Czy dziś będzie nowa hossa na giełdzie? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że te materiały niosą one dla Was jakąś wartość. A więc zaczynamy. Czy dziś będzie nowa hossa na giełdzie? Zanim odpowiemy sobie na to pytanie, warto zastanowić się, co jest teraz barometrem ryzyka na całym świecie. A ten barometr jest przedstawiony właśnie na pierwszym wykresie. Pierwszy wykres widzimy w tle, jak zachowują się włoskie C D S-y względem spreadu między niemieckimi a włoskimi obligacjami. I inwestorzy patrzą teraz na ten wskaźnik, ponieważ jest on dla nich barometrem światowego ryzyka. Generalnie zaczyna on w ostatnich godzi-, w ostatnich godzinach i ostatnich dniach spadać, czyli ryzyko spada i to jest dobra informacja. I wykres ten sam, tylko że w, w ograniczonej skali czasowej, ten drugi, który teraz widzimy w tle, pokazujący, jak zachowuje się mniej więcej od lutego ten wskaźnik, sygnalizuje, że właśnie mniej więcej od momentu przełomu tego i poprzedniego miesiąca znowu ryzyko spada, czyli naprawdę powstaje pewnego rodzaju środowisko, które sprzyja popytowi na ryzyko i być może to, co się dzieje teraz na przykład na giełdzie w Niemczech, jest tego pochodną, ponieważ spadające, zmniejszające się ryzyko e, e, fragmentacji strefy euro, rozpadu, pewnego rodzaju kłopotów strefy euro daje potencjał ku temu, żeby niemieckie akcje były pchane w górę. Ale dlaczego ten tytuł tego wpisu jest to, czy dziś będzie nowa hossa na giełdzie? Ponieważ jesteśmy o krok od tego, żeby indeks Nasdaq dziś przebił poziom dwudziestu procent odbicia od minimów, które były dwa miesiące temu ustanowione. Jeżeli dzisiaj na koniec sesji uda się zakończyć na indeksie Nasdaq nad poziomem czwartkowych maksimów, to oczywiście powstanie techniczna hossa, która będzie zachęcała do tego, żeby zwiększyć szanse dalszych wzrostów, żeby zmniejszyć ryzyko długich pozycji, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo tego, że indeksy giełdowe na przestrzeni ostatnich siedmiu miesięcy dyskontowały e, fakt, że to, ta recesja, osłabienie gospodarcze, które ma miejsce teraz, że ta recesja będzie słaba, że będzie płytka, że nie będzie zbyt głęboka i że wcześniej czy później, raczej wcześniej, indeksy giełdowe zaczną dyskontować dobry scenariusz dla indeksów giełdowych. Czyli mówiąc innymi słowami, jeżeli dzisiaj indeks Nasdaq wejdzie w techniczną hossę, to wtedy szansa na to, że światowa recesja będzie krótka, będzie płytka i nie będzie trwała zbyt, zbyt długo, będzie duża. I oczywiście bardzo, bardzo wiele będzie zależało od tego, czy też inne indeksy giełdowe zaczną to samo potwierdzać. Dlaczego tak mówię? Ponieważ inwestorzy na całym świecie wiedzą, że giełda to jest wskaźnik wyprzedzający koniunkturę w gospodarce. Więc jeżeli giełda zacznie rosnąć, pomimo tego, że teraz mówi się o recesji i tak dalej, i tak dalej, to będzie to oznaczało, że barometr koniunktury na całym świecie, w światowej gospodarce już teraz wykreśla scenariusz optymistyczny, że giełda papierów wartościowych dyskontuje dobry scenariusz dla rozwoju ścieżki wzrostu gospodarczego na całym świecie. Więc dzisiejsza i kolejne sesje będą niezwykle istotne, bardzo ważne. A dlaczego? Na następnym wykresie widzimy, że nie tylko mamy teraz w okolicach czwartkowych maksimów dwudziestoprocentowe odbicie od minimów, ale także jest to miejsce, gdzie przebiega półroczna linia trendu spadkowego. Więc naprawdę, jeżeli dzisiaj okaże się, że sesja na Nasdaq jest wzrostowa, jest ładna, a najlepiej oczywiście, żeby dzien-, dzienna świeca miała długi, biały korpus bez większego cienia z góry, to oczywiście szansa na to, żeby kontynuacja wzrostu była duża, będzie, e, silnie rosła i szansa na to, że recesja będzie płytka, że będzie krótka, także wyraźnie wzrosną. Więc od dzisiejszej sesji na Wall Street bardzo wiele, e, e, uzależniam. Jest ona dla mnie niezwykle prognostyczna i generalnie wszystkie sesje, które będą w kolejnych dniach, jeżeli oczywiście scenariusz prowzrostowy dzisiaj nie zaczął się materializować, a pew-, a potencjalne spadki nie byłyby zbyt głębokie. Co także zwiększa prawdopodobieństwo tego, że dziś będzie nowa hossa na giełdzie. To zachowanie kryptowalut. I widzimy na następnym wykresie, że bez względu na to, czy patrzymy na Bitcoina, na Ether, czy patrzymy na Polkę, czy na Solanę, no to ewidentnie kryptowaluty są dzisiaj kupowane i presja na kryptowaluty e, trwa. Gdy zobaczymy wykres e, taki średnioterminowy, to także widzimy, że udaje się obronić dwadzieścia dwa tysiące sześćset punktów na Bitcoinie, a to naprawdę daje potencjał ku temu, żeby dzisiejsza sesja na Wall Street była wzrostowa. I jeszcze raz przypominam, dzisiaj nie ma danych makroekonomicznych ze Stanów Zjednoczonych, w ogóle nie ma żadnych danych, więc sesja je-, jest typową na test sentymentu. I zobaczymy, jaki faktycznie jest teraz nastrój na giełdach. Jeżeli sesje będą wzrostowe, to giełdy papierów wartościowych będą chciały kontynuować letnią falę wzrostową i będą dyskontowały, jeszcze raz przypomnę, scenariusz, który mówi, że światowa recesja, spowolnienie gospodarcze będzie płytkie i będzie krótkie, a nie długie i będzie głębokie. Więc, yy, yy, następny rynek, który sygnalizuje nam, że jest duża szansa na wykrystalizowanie się nowej hossy na giełdzie.
Indeks S and P co prawda ma jeszcze sporo miejsca do tego, żeby sięgnąć okolic dwudziestu procent odbicia od minimów, ale jeżeli dzisiejsza sesja przebije te maksima z przełomu maja i czerwca, czyli okolice czterech tysięcy dwustu punktów, to także popyt na ryzyko będzie sygnalizował nam, że indeks S and P będzie miał ochotę spróbować zaatakować to dwudziestoprocentowe odbicie od minimów, które były ustanowione dwa miesiące temu. O indeksie DAX już mówiłem, natomiast popyt na ryzyko ma tutaj ewidentnie szansę na to, żeby w krótkim czasie, nawet być może jeszcze w tym tygodniu, zaatakować psychologiczny poziom czternastu tysięcy punktów, gdzie mamy także najszybszą linię trendu spadkowego, którą widzimy na wykresie. Z takich ciekawostek, być może po prawdziwych powodów, dlaczego Pelosi wizytowała w poprzednim tygodniu Tajwan, jest ostrzeżenie, które płynie i informacje, które płyną z tych następnych dwóch wykresów. One sygnalizują, że na przestrzeni ostatnich miesięcy bardzo silnie odradza się handel między Rosją a Chinami. Zaczyna bardzo wyraźnie rosnąć eksport Chin do Rosji. I ten wykres to dobitnie pokazuje. Import jest oczywiście także bardzo duży, nawet rekordowy, natomiast odradza się eksport chiński do Rosji, a to moim zdaniem może być ta przesłanka, która by stała za powodem tego, że Pelosi postanowiła lądować w poprzednim tygodniu na Tajwanie. A następny wykres pokazujący, jaki jest wolumen obrotu na rynku walutowym między chińskim juanem a rosyjskim rublem, także potwierdza, że gigantycznie rośnie wolumen obrotu między tymi dwoma krajami i być może właśnie, jeszcze raz podkreślam, moim zdaniem to jest właśnie główny powód tego, że w ostatnim czasie Amerykanie tak zaczynają tutaj w pewien sposób wpływać na chińską stronę, żeby Chińczycy postanowili ograniczyć tą aktywność, którą mają z, z Rosjanami, żeby ich nie wspierać. Te dwa wykresy moim zdaniem sygnalizują i właśnie one to pokazują. Następny powód, dlaczego moim zdaniem rośnie szansa na hossę na giełdzie, płynie z rynku obligacji. Amerykańskie obligacje są jednym z tych powodów, dlaczego w ostatnich dniach i tygodniach indeks technologiczny znowu zachowuje się relatywnie lepiej niż te spółki defensywne, niż te spółki generalnie starej ekonomii, a to jest spowodowane właśnie tym, że te spółki technologiczne, te spółki cykliczne są bardziej wrażliwe na stopę procentową. Ta stopa procentowa w momencie tworzenia tego wpisu znowu na amerykańskich papierach wraca poniżej psychologicznego poziomu dwa osiemdziesiąt. Jeżeli rzeczywiście dzisiaj podczas sesji amerykańskiej nie uda się utrzymać nad poziomem dwa osiemdziesiąt, to moim zdaniem Nasdaq będzie miał faktycznie sporą szansę na to, żeby dzisiaj odfajkować wejście w, te, w nową hossę na giełdzie i oczywiście, żeby pozytywny scenariusz rozwoju sytuacji miał miejsce i żeby rynki właśnie giełdowe dyskontowały ten pozytywny scenariusz. Rozwój gospodarczy według pozytywnego scenariusza, a nie tego negatywnego. Więc także patrzmy na zachowanie amerykańskich obligacji, a jeżeli popatrzymy na cenę, to oczywiście czy wrócimy nad linię szyi odwróconej formacji R G R, ponieważ jeżeli tak się stanie, to oczywiście rynek będzie wierzył, że mieliśmy do czynienia tylko z ruchem powrotnym do przełamanej linii szyi i że tendencja wzrostowa jest bardziej prawdopodobna, bo tak będzie wynikało z analizy technicznej. Niemieckie papiery wracają pod poziom rentowności przecinek dziewięć, to także jest dobra informacja. I oczywiście, ee, jeszcze raz podkreślam, jest bardzo duże powiązanie między zachowaniem rentowności amerykańskich obligacji a spółkami technologicznymi. Jeżeli rentowności będą spadać, jeżeli, e, ostatnie dane z rynku pracy będą jednak dyskontowane na korzyść, e, wzrostu cen, czyli spadku rentowności amerykańskich obligacji, to oczywiście w takiej sytuacji spółki technologiczne amerykańskie powinny z tego czerpać korzyści, czyli hossa powinna stać się faktem. I odpowiedź na pytanie, czy dziś będzie nowa hossa na giełdzie, także zależy od tego, jak zachowują się dzisiaj amerykańskie obligacje. Amerykański dolar. Mijają kolejne godziny sesji w Europie, a tutaj amerykański dolar znowu się nie chce umacniać. Jestem coraz bardziej przekonany, że raczej zamiast spadku będą wzrosty i to pomimo tych danych makroekonomicznych, które teoretycznie powinny dać nam kolejny test wsparcia, czyli parytetu. Jako że tego nie ma, więc moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo tego, że jednak wybijemy się górą. Po prostu należy czekać na to, co się dalej wydarzy i cierp- uzbroić się w cierpliwość. Każdy powrót nad poziom jeden zero dwa sprzyja tendencjom wzrostowym. Na rynku patrzmy także na zachowanie ceny ropy naftowej. Ropa naftowa nie wróciła nad poziom dziewięćdziesiąt dolarów i dziś w momencie tworzenia tego wpisu zaczyna testować ostatnie minima sprzed paru godzin, a to naprawdę jest jednym z tych głównych powodów, dlaczego rentowności amerykańskich papierów tak spadają i moim zdaniem rynek uważa, że to właśnie ropa naftowa jest wskaźnikiem wyprzedzającym inflację na całym świecie. Jeżeli ropa naftowa spada, rentowności spadają. Jeżeli rentowności spadają, indeksy giełdowe rosną. Taka zależność moim zdaniem teraz występuje, więc trzymajmy kciuki, żeby ropa naftowa dalej spadała, żeby dzisiaj były tworzone nowe minima tendencji spadkowej, żeby coraz więcej osób widziało formację podwójny szczyt na wykresie, który widzicie Państwo w tle i żeby, żebyśmy się zbliżali do wsparć sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć dolarów wyznaczonych przez technikę jako potencjalny zasięg tendencji spadkowej, e, którą, e, którą wyznacza analiza techniczna.
I na koniec polskie aktywa, które także będą wrażliwe, jeżeli eurodolar pójdzie w górę, to spodziewajmy się wielkiej presji na umocnienie krajowej waluty, na presji na polskie obligacje, ale przede wszystkim zaczynamy od rynku złotego, który jest bramą wejściową do inwestowania w naszym kraju. Ten wykres dobitnie pokazuje, że poziom cztery sześćdziesiąt osiem jest teraz kluczowy. Jego przełamanie na eurozłotym będzie oznaczało wejście tendencji spadkowej w nową e, fazę. Na następnym wykresie widzimy, jaka jest korelacja między zachowaniem złotego, e, dolar złotego, a zachowaniem euro na swoim indeksie. Wniosek jest taki, że jeżeli euro zacznie umacnianie, tendencję wzrostową, w tym wypadku na eurodolarze, to spodziewajmy się bardzo silnej presji na to, żeby dolar złoty zaczął spadać. Ta korelacja, jak widzicie Państwo na wykresie, jest bardzo silna i wynosi minus przecinek siedem dwa niecałe, więc yy, widzimy jak na dłoni za powiązania statystyczne między tymi dwoma rynkami. Wniosek jest taki, że jeżeli eurodolar pójdzie w górę, to oczywiście spodziewajmy się gigantycznego, silnego umocnienia krajowej waluty, przede wszystkim dynamicznych spadków dolar złotego. I jeżeli z technicznego punktu widzenia spadniemy pod poziom cztery pięćdziesiąt osiem, jak wynika z następnego wykresu, to tworzy się przestrzeń do dynamicznych spadków, do kolej-, do wejścia rynku tendencji spadkowej, czyli tendencji na umocnienie złotego w następną, e, fazę. Polskie obligacje na razie są dzisiaj bardzo stabilne, rynek czeka na to, co się wydarzy na Wall Street, ale raczej należy spodziewać się dalszej presji w kierunku poziomu pięciu procent na rentowności. Ten poziom pięciu procent zaczyna być wskazywany także przez średnią dwusesyjną, jak widać na wykresie. Myślę, że jesteśmy bardzo, że, że jest tylko kwestia czasu, no myślę, że najbliższych dni i tygodni, że ten poziom pięciu procent zostanie nam przetestowany, ponieważ no, kapitał na całym świecie szuka stopy zwrotu, a jeżeli eurodolar zacznie rosnąć, będzie to oznaczało, że kapitał z Wall Street wypływa i szuka na całym świecie stopy zwrotu, a polskie aktywa generują najlepszy stosunek potencjalnego zysku do wstępnego ryzyka, więc moim zdaniem polskie obligacje są teraz, są, będą w takim wypadku bardzo silnie wychwytywane jako papiery niedowartościowane i ten poziom pięciu procent na rentowności polskich dziesiątek powinien być bardzo szybko widziany. Na koniec giełda papierów wartościowych, która próbuje rosnąć, generalnie broni się górne ograniczenie klina zniżkującego. I jeżeli dzisiaj zakończymy sesję nad poziomem tysiąc siedemset punktów, to oczywiście będziemy bardzo, ale to bardzo blisko tego, żeby wrócić oczywiście znowu do scenariuszy prowzrostowych. Sesja na razie jest bardzo pozytywna, wygląda na to, że popyt na ryzyko atakuje i ma dużą szansę na to, żeby jeszcze te dziesięć punktów e, podbić dzisiaj indeks giełdowy. W momencie tworzenia tego wpisu jesteśmy na poziomie tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem punktów, więc jest, jest moim zdaniem bardzo duże prawdopodobieństwo, że uda się nawet jeszcze dzisiaj sięgnąć poziomu tysiąca siedmiuset punktów, a to naprawdę ociepliłoby klimat inwestycyjny także na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Zobaczymy, czy tak będzie, czy jutro rano będziemy odfajkowywać, że pierwszy indeks giełdowy z tych ważnych na ło-, na całym świecie wszedł w techniczną hossę. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy dzisiejszej sesji, to pomimo tego, że nie ma dzisiaj żadnych danych makroekonomicznych do dyskontowania. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że te materiały niosą one dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy jutro rano. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam oraz stopy zwrotu.